Cześć nas wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym materiale serii Minecraft Trick. Pamiętajcie, że jest to seria, która opiera się na pomysłach znalezionych w internecie, nie wliczając polskiego YouTube'a, także mimo wszystko mam nadzieję, że nie znacie tego triku, a dotyczy on stworzenia takiego odjazdowego bloku, który e, no, jest dość nietypowy, jest to trochę taki blok typu e, powiększona ramka i wygląda bardzo ciekawie, ma również kilka ciekawych funkcji, które Wam zaprezentuję, ale to za chwilkę. Jeżeli jesteście również tekstur packa ciekawi, to jest to nowy Faithful Venom, także jeżeli chcecie go pobrać, to link dam dodatkowo w opisie. Także wchodzimy do e, piekła, bo to jest kluczowy, kluczowy punkt jakby tego całego triku i co my tutaj w piekle musimy zrobić? Oczywiście musimy mieć te jeden, e, przynajmniej jeden crafting table. E, I kolejna rzecz to jest taki przykład wykorzystywania tych super bloków, e, wykorzystania ich jako lampy, takie nieco bardziej estetyczne, jak widzicie, światło nadal tutaj emitują. Także jak już jesteśmy w piekle, co my tutaj musimy zrobić? Przede wszystkim musimy zrobić kilka e, map. Oczywiście mapy tworzymy w ten sposób. No i ja stworzyłem tych map osiem. Kolejnym krokiem jest to, żeby taką teraz pustą mapę zamienić w mapę taką normalną, tylko pamiętajcie, że musi Wam zostać jedna mapa na slocie. Co teraz więcej robimy? Z taką jedną mapą zaznaczoną tutaj cały czas na ekwipunku przechodzimy ponownie przez portal, powracając do normalnego świata. I tutaj zadzieje się za chwilę cała magia, jak zresztą sami zobaczycie. Gdy jesteśmy już w normalnym świecie, no to teraz bierzemy sobie takie item framesy. To mapę zostawiamy na boku, bo ona nam się nie przyda. I patrzcie w ogóle, co się zadziało z każdą z tych map. Jest kompletnie pusta i właśnie ten trik wykorzystując, stworzymy takie super nowe bloki. Najpierw kładziemy, jak widzicie, takie rameczki, gdzie tamkolwiek chcemy i na nie kładziemy oto nasze mapy. No jak widzicie, nie zapełniają się one teksturą, nie wyglądają jak normalne mapy, tylko oto takie ciekawe bloki, także mam nadzieję, że taka ciekawostka może Wam się przydać. O, tu jakiś mały fail się wkradł. A nie, to była ta zwykła mapa, której nie odmieniliśmy. Także jak widzicie, jak mapę taką kliknę i odmienię, to ona będzie w takiej formie e, tutaj się nam prezentowała. Także tak to działa. No i co my z takimi superowymi blokami możemy zrobić? Oczywiście możemy to wykorzystać jako fajne oparcie do krzesełka. Wygląda to całkiem estetycznie w ten sposób. Co więcej, fajnie wyglądają z tym kwiaty, także forma doniczki. No tutaj już z lampą Wam pokazywałem, która oczywiście w nocy zaświeci, ale wygląda znacznie lepiej niż oczywiście gdyby miała wyglądać, co prawda w ten sposób, no bo to, to jakoś tak nie przystoi. Oczywiście te zebrane mapy um, możemy ponownie, ponownie postawić, tak że jak coś nawet zepsujecie całkiem przypadkiem, to możecie to ładnie naprawić. Kolejny bardzo ciekawy element tego to tajemne przejścia, słuchajcie. Jakie robimy i już Wam pokażę. Jak widzicie, fajny naprawdę pomysł, może Wam się przydać. No i korzystamy z tego, że budujemy sobie takie przejście, oczywiście obudowane wszędzie tymi ramkami. Dajemy dwie tabliczki na ścianki i na shifcie na tych tabliczkach stawiamy dwie ramki. Następnie na ramkach stawiamy mapy.
Ponownie na shifcie i mamy oto tajne, super tajne przejście, którego nikt prawdopodobnie nie zna. E, moje pomysły, które sam wymyśliłem, to chociażby te, e, z takim ładnym stolikiem, w którym jest oczywiście wykorzystany, wykorzystywany piston. Piston można postawić oczywiście kratkę wyżej, będzie nieco wyżej stół i będzie to też jakoś wyglądało. No i taki kolejny pomysł ode mnie to taki typowy bar z ukrytą po prostu skrytką. Jak sami widzicie, w ten sposób to wygląda. No i tutaj ładnie wszystko estetycznie się prezentuje. Mamy tutaj skrzynię pod barem ukrytą z jakimiś niezłymi ciekawostkami. Także jeżeli chodzi o ten prosty trik, to by było wszystko na dziś. Także jeżeli Wam się spodobało, nie zapomnijcie o ocenie tego filmu. Ja Wam, e, ja Was przy okazji przepraszam za dość długą przerwę, e, która w najbliższym czasie nie zas-, nie nastąpi, ponieważ będę miał czas na, e, na kolejne materiały dla Was. Także napiszcie w komentarzu, co byście chcieli zobaczyć następnym razem. Jeżeli ktoś jest zainteresowany, darmowe gry w opisie. Tyle ode mnie. Ja się z Wami żegnam, zatem trzymajcie się, cześć i do usłyszenia.